Ile? Jak to można, Robert, skomentować?
Ciężko po meczu to skomentować, patrząc na przebieg pierwszej połowy i to, jak prowadziliśmy grę, strzeliśmy dwie bramki, to co się wydarzyło w drugiej, więc naprawdę strzelasz dwie bramki, to wiadomo, no, tracisz trzy bramki na wyjeździe, to i to jeszcze w taki sposób sami podarowaliśmy te bramki, więc na pewno to boli i na tą chwilę ten margines błędu jest naprawdę już mały.
A co się wydarzyło w drugiej połowie, powiedz mi? Wy umiecie to wytłumaczyć?
Ciężko mi powiedzieć, ciężko mi się powiedzieć. Popełniliśmy jeden, drugi błąd, nagle straciliśmy jakąś pewność siebie. Z piłką gdzieś po tej pierwszej bramce szybko strzelonej jakby zupełnie zatraciliśmy się w tym, jak mamy grać, ten spokój, taką gdzieś równowagę wprowadzić, znowu spróbować znowu stworzyć sytuację. Mieliśmy jeszcze, wiadomo, sytuację na zabicie tego meczu na 3-1, ale nie wykorzystaliśmy, więc jakby no ciężko tak to powiedzieć, co się stało, bo to aż jest praktycznie niewiarygodne.
Po golu na 2-2 pojawił się paraliż, jakiś strach, jak to widziałeś z boiska?
No, myślę, że jakby no, cała druga połowa nie wyglądała tak, jak powinna. Chyba w 46 czy 7 minucie jakby zespół Mołdawii strzelił kontaktową bramkę i gdzieś tutaj zaczęły się, zachwiało tą naszą pewność siebie, więc wydaje mi się, że teraz jakby już musimy patrzeć do przodu, już jakby powiedziałem, ten margines błędu jest bardzo mały i już nic tam nie pozostanie jak wygrywanie kolejnych meczów. Co czuję? Co mogę czuć? No, jakby no jest wielkie, wielkie rozczarowanie.